Witamy Was na kanale edupomysły.pl. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Z myślą o tym w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam, jak przygotować prezent dla bliskiej osoby. Wykorzystaliśmy lnianą torebkę z motywem psów. Moja córka bardzo lubi czworonogi. Z myślą o niej wykonałam ten prezent. Wiem, że będzie to jedyna i niepowtarzalna rzecz. Potrzebne nam będzie tkanina, może to być t-shirt, bluza, torba, poszewka, klej do tkanin metodą decoupage, serwetka z wybranym motywem. Potrzebna jeszcze będzie folia aluminiowa, pędzel, nożyczki. Krok po kroku przedstawimy Wam, jak wykonać takie zdobienie. Zaznaczamy, w którym miejscu mamy umieścić motyw. Ważne jest, aby bezpośrednio pod tkaninę ułożyć folię aluminiową, która zapobiegnie przyklejeniu się materiału. Tkaninę smarujemy klejem dokładnie. Układamy zdobienie, a następnie ponownie nakładamy klej na zdobione miejsce. Moje młodsze dzieci bardzo lubią bohaterów swoich bajek. Już mam pomysł na fajne koszulki dla nich. Po całkowitym wyschnięciu prasujemy wzór żelazkiem nastawionym na bawełnę przez około 1 minutę. Proponuję podłożyć kartkę czy lnianą ściereczkę, aby żelazko nie przywarło do motywu. Myślę, że ta technika nie jest trudna. Przygotować możemy fajny prezent dla bliskiej osoby. Zapraszamy na naszą stronę www.edupomysły.pl, gdzie znajdziecie ciekawe inspiracje do zabawy i nauki. Zapraszamy!